Bądź mną. Lubisz wkładać mąkę do wszystkiego i to później jeść. Wszyscy z klasy już do tego się przyzwyczaili, tak samo jak twoja rodzina. Raz w szkole wsypujesz mąkę do mentosów i pytasz się, czy ktoś by nie chciał. Cała klasa się zgodziła, oczywiście każdy lubi mentosy, ale tylko że nie wiedzieli, że tam jest mąka. Gdy wszyscy już zjedli mentosa, cała klasa pada na ziemię, tylko że ty nie. Właśnie sobie przypomniałeś, że twoja mama jest hitmanem i to nie musiała być mąka. Więc wracasz do domu i pytasz się, czy to jest mąka. Matka odpowiedziała ci, że tak, to jest mąka. I właśnie sobie w tej chwili przypomniałeś, że twoja klasa ma alergię na mąkę. Oprócz ciebie.